Hej, witam Cię pięknie. Chciałam zapytać, czy lubicie być ze sobą? Czy lubicie spędzać tak jakby czas w samotności, oderwani od ludzi, od natłoku? Większość wiem, że nie lubi. Nawet do mnie piszą niektóre osoby. Jest mi źle, jest mi smutno, kiedy pytam się dlaczego. Bo jestem sam, sama, bo nie wiem, co ze sobą zrobić. No właśnie, nie wiesz, co ze sobą zrobić. Tak wielu ludzi pragnie czasu, brakuje im tego czasu. Chociażby chcieli godzinkę dla siebie. A są ludzie, że się po prostu nudzą. Nie umieją wypełnić swojego czasu. Nie lubią bycia ze sobą. Dlaczego? Myślę, że w ludziach odzywa się wtedy to wnętrze, które mamy w sobie. Bo jeżeli w ciągu dnia przemieszczamy się, gdzieś tam biegniemy, jesteśmy tu, jesteśmy tam, zahaczymy jakiegoś domownika, gdzieś tam polecimy do sklepu, ktoś tam na ulicy niechcąco nas zaczepi, gdzieś wpadł nam przed nas, my się bulwersujemy, my mamy na kogo sobie popsioczyć, pokrzyczeć. Jeżeli coś się nam nie udało, nawet się rozlało, no to zawsze mamy na kogo, bo wiesz, bo to przez ciebie, bo mi weszłeś, zastawiłeś drogę i tak dalej. Ludzie lubią obwiniać kogoś za swoje niepowodzenia, za brak sukcesu. No bo wiesz, gdyby nie to, to byłoby tak, a gdyby nie to, a wiesz, bo przez ciebie nie zrobiłam tego, albo może chciałam, ale coś tam, coś tam. Ale kiedy zostaniemy same ze sobą, każdy z nas, i zaczyna się tam w głowie odzywać jakiś głos i zaczyna ciebie pytać. I tych pytań jest mnóstwo. I najczęściej jest tak, że ludzie boją się tych pytań. Boją się odpowiedzi, bo wiecie co? Bo rozmowa ze sobą daje nam coś takiego, że my wiemy dokładnie, kiedy się oszukujemy, kiedy odpowiadamy na to pytanie wykręcając się, kiedy włącza nam się nasze ego i my to czujemy na naszym ciele i wiemy, że się oszukujemy. Czasami jest tak, że robimy coś, robimy, nie podoba nam się coś, tak? I my to robimy, ale nie mamy odwagi powiedzieć. I w środku ciebie tam gniecie i pytasz sobie, zadajesz pytania, po co ja to robię? Na przykład, no, pomagasz, powiedzmy, pilnować wnuki i nie masz siły, czujesz się z tym źle, wraca zmęczona. Albo też czasami rodzice wykorzystują was. Całkiem dobrze się czują, ale was obarczają, obwiniają, no bo wiesz, bo nie przyszłaś, bo nie zadzwoniłaś, bo cię nie było i ty biegniesz. I co? I czujesz, że Że tak nie powinno być i nie umiesz się sprzeciwstawić, nie umiesz powiedzieć, a później siedzisz zgorzkniała i odbijasz gdzieś tam swoją złość po wszystkich napotkanych ludziach, osobach, znajomych. Jesteś zgorzkniała, skwaśniała, jesteś jakby czepialska, no bo chcesz się czegoś przyczepić, żeby sobie to ulżyć. A zobacz, siedź w ciszy i porozmawiaj. Porozmawiaj, wypisz sobie w punktach, czego nie lubisz, co cię męczy, co cię drażni. I z boku napisz, dlaczego to robię. Od ilu lat czy miesięcy tkwię w tym, dlaczego tu tkwię, dlaczego ja nie zmieniłam tego do tej pory. Co jest przyczyną? Czy to jest strach? Czy to jest jakaś osoba? Czy ktoś dominuje nade mną? Czy jeszcze czegoś innego się boją? Wiesz co? Jak porozmawiasz sobie ze sobą, odkryjesz tak wiele. Bo wiesz, rozmawiając z kimś, zawsze jest tak, ten coś powie, ten coś powie, ty myślisz inaczej, ale też nie chcesz powiedzieć, albo kontra, wywiązuje się jakaś rozmowa, a zaraz sprzeczka, bo każdy chce dominować, każdy chce powiedzieć to ze swojego punktu widzenia, zostaniesz już zgaszona na dzień dobry i znowu nic z tego. Jeszcze jak nie umiesz się obronić, nie masz takich mocnych argumentów, nie umiesz tego powiedzieć stanowczo, ze spokojem, to już przepadłaś, zginęłaś, znowu dostałaś, jak to mówię, ścierką po głowie i siadasz i znowu jesteś w punkcie wyjścia. Jak wiele osób tkwi w takich właśnie sytuacjach, ciągnie to latami. I ja zauważyłam, jak biegnę do znajomych, którzy siedzą tylko w domu, którzy tylko się krzątają naprawdę, ich obowiązki w domu, w domu, w domu, jeszcze w tym naszym koronkowym czasie prawie że nie wychodzą oprócz sklepu. No to ja współczuję. Ja zawsze mówię, proszę wyjść do znajomej, wyjść sobie gdzieś tam, coś tam. Nie, bo nie mogę, bo coś tam, bo coś tam, bo... I zawsze jest jakiś argument. A ja zawsze mówię, możesz, tylko nie chcesz. A co cię powstrzymuje? A kto cię zapiął do kaloryfera? Przecież nie jesteś w więzieniu, nie jesteś za kratami. Masz swój klucz, otwierasz drzwi i wychodzisz. Tak łatwo jest zmienić coś i jednocześnie tak trudno. Dlaczego? Bo tkwimy w przyzwyczajeniach. Mamy jakieś swoje tam przyzwyczajenia, głupie nawyki. I nawet nie możemy zmienić sobie coś, że wstajemy rano, zaczynamy od innej czynności niż zawsze. Że zawsze rutynowo już bezmyślnie zaczynamy tą czynność. Dopiero jakby nam ktoś poprzestawiał przedmioty, coś zrobił, dopiero się budzimy, bo gdzie jest to? Albo coś się wydarzyło, no to już nam ten burzy rytm dnia. A przecież można być takim uniwersalnym. Przecież można sobie robić różne rzeczy. Przecież każdego dnia mogę zaczynać go inaczej. Raz od kawy, raz od piosenki, raz od muzyki, raz potańczenia. Tak jak ja sobie potańczę, jak już czuję, że mi tak jakoś Opadają wibracje, jestem taka padnięta, no to co? Muzyka, 5 minut, cyk, cyk, cyk i ja już wskakuję na wyższe schody. To i właśnie to jest to, potem spoglądam w niebo, jest słoneczko, jest okej. Potem wskakuję na wasze wpisy, jest okej. Są osoby wciąż. Nie było jeszcze dnia, żeby was nie było u mnie. No to kocham was za to. I widzicie, jak można sobie spędzać czas. Jeszcze ja robię spontanicznie, że nie planuję. Ja idę do sklepu, dzisiaj wstaję, idę, a dzisiaj sobie myślę, nie idę, a dzisiaj idę 2 razy, a dzisiaj idę na drzemkę, a teraz sobie będę siedzieć, a teraz właśnie wymyśliłam, że będę nakręcać filmik do was, a później będę rozmawiać z Tobiaszem, bo umówiliśmy się na nocne pogaduchy. <laughs> Także widzicie, można sobie urozmaicać ten dzień, a ta cisza jest cudowna. I włączyć sobie relaksacyjną muzykę. Po prostu włączyć sobie wyobraźnię, przenieść się gdzie chcecie, dosłownie, do ciepłych krajów, nad morze, słyszeć szum morza. Można sobie włączyć szum morza, śpiew ptaków i przenieść się gdzieś daleko, tak? I to jest twój czas, więc delektuj się tym czasem, wykorzystaj ten czas. Jak ja zawsze mówię, kobiety na opiece nie wiedzą, co mają zrobić, więc tęsknią strasznie za domem. No kochane kobiety, dorosłe, duże kobiety, za czym wy tam tak tęsknicie? Jeżeli jesteście w moim wieku, już macie dzieci dorosłe, dzieci mają swoje życie, ale wy nie, jak ten wilk do księżyca tęsknicie. Zamiast wziąć sobie życie w swoje ręce, posiedzieć, wklep sobie krem w nóżki, wkrem sobie do twarzy, zrób sobie jakieś spa, poczytaj sobie, pośpiewaj, pooglądaj. Ja tu też oglądam różne rzeczy. Teraz mam fazę, 2 dni oglądałam, jak ludzie urządzają mieszkania. Za moich czasów nie było takich rzeczy, mebli i cudów i dekoracje i tak dalej. I już się przeniosłam i duchowo ja to chłonę, bo ja uwielbiam dekoracje. Przeniosłam się w ten taki bajkowy, fajny świat, podziwiam czyjeś zdolności i jest super. No i można, można. I ten laptop nasz, internet jest taką właśnie odskocznią. Tam możemy zobaczyć wszystko, co nie zobaczyliśmy w naszym życiu, w realu. Możemy zobaczyć, a jeżeli to zobaczymy, to się budzi w nas pragnienie. Jeżeli coś lubisz, oglądaj to, a później się budzi pragnienie, a może ja też to chcę mieć, a może ja sobie to kupię, a może ja sobie coś zrobię, albo coś podobnego. I już mamy bodziec, już mamy chęć. Nie lubisz być ze sobą? Ja uwielbiam. Jak zawsze wyjeżdżam, to mówię, bardzo się cieszę, bo mam dużo czasu dla siebie i mogę pobyć z tą Bożeną, którą kocham nad życie. Ona jest moją mega kumpelą, ona mnie nie hejtuje, ona mnie nie krytykuje. Ona jest wyrozumiała, ona mi wybacza moje gafy, pomyłki, moje nastroje, bo przecież też mogę mieć gorszy dzień, słabszy.
Więc kochasz tą swoją Kasię, Basię, Zosię, Jolę i tak dalej? Czy ty ją kochasz? Czy ty jej mówisz piękne rzeczy? Czy ty ją zabierasz na spacery, na rowerek? Czy ty robisz jej fotki? Większość z was powie, nie lubię, mam też koleżanki, nie, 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 bo ja brzydko wyjdę, ja nie będę robić. Ja mówię, dobra, rób, a kto się będzie oglądał? Ty. A zrób sobie 20 z 20, może będą 3 piękne. I później mówię, no faktycznie nie tak źle. No ale jak się nastawiamy już, że my brzydko wychodzimy. Ja też na jednym zdjęciu wyjdę lepiej, na drugim gorzej. No jakoś tak uchwyci aparat, ale co? Czy ja mam z tego powodu czuć się gorsza, brzydsza i tak dalej? Nie, bo ja sobie pracuję nad tym, żeby tam w środku być piękna. Bo ja chcę być piękna naprawdę. I chcę być dla siebie piękna przede wszystkim. Dlaczego? Bo będę się ze sobą cudownie czuła. A jak ja się będę cudownie czuła, to cała reszta będzie się ze mną cudownie czuła. Bo ja nie będę taka czepialska. Bo ja nie będę wyszukiwać w kimś tam wad. Bo ja chcę się z wami przyjaźnić. Bo ja rozumiem, że człowiek jest tylko człowiek, każdy ma z nas wady, zalety. I jeżeli chcę się z kimś kumplować, to co mnie przeszkadzają jej wady, jak ona jest dla mnie fajna kumpela, tak? Domownikom może to przeszkadzać, ale mnie nie. Jeżeli jest szczera, a cenię sobie to, nie jest obłudny człowiek, szczery, uśmiechnięty, radosny, spontaniczny, lubi tak jak ja figle, wygłupy, no to ja już go kocham. Na dzień dobry. No zobaczcie, jakie to jest proste. Parę rzeczy. I ubierajmy się w uśmiech. Uśmiech, radość. I już mamy strój wyjściowy, naprawdę. A cała reszta może być zwykła bluzeczka. Proste coś. Weź sobie mały wisiorek, troszkę pomadki i uśmiechnij się cudownie, tak jak najpiękniej potrafisz. I zobaczysz, jaka będziesz magiczna i wcale nie musisz się martwić, że twoja sukienka już jest 5-letnia, że nie masz dzisiaj nic nowego. Ale ty jesteś nowa, ty jesteś taka świeża, rozumiesz? Cudowna jesteś, odrodzona, odmłodzona tam wewnątrz. No i właśnie ty dajesz uroku tej sukience, nie ona tobie. No to kocham cię bardzo. Uśmiechnij się najpiękniej, jak potrafisz. Ubierz tą swoją suknię uśmiechu. Bądź nową kobietą. Bądź pełna radości i pamiętaj, zabieraj siebie najczęściej jak tylko możesz. Gdzieś w plener, gdzieś na rower, gdzieś do posłuchania muzyki, poczytania sobie gazety. Bo jesteś tego warta. Ja ci to mówię. Bożena, kocham cię bardzo, kochana kobieto.